W nojnowszym ôdcinku Rōnczka gotuje byda jŏ i takŏ szykownŏ, zielōnŏ dziołcha, czyli Kapucha. To właśnie kapuściane menu, bydzie zupa z tyj kapusty, bydōm paszteciki z kapustōm, no i nojlepszŏ na świecie syrotka z młodyj kapusty. Co tu dużo gŏdać, smacznie, zdrowo, pożywnie, tak jak my to radzi. Bydźcie z nami, sobota 18, Rōnczka gotuje, niy przepōmnijcie.
Sponsorem programu jest producent profesjonalnych przypraw, mieszanek ziołowych i panierki do kurczaka, firma Bella Bis z Koziełków.
Leci tak, że ma te nogi w dół, ale lądować musi tak, że ma te nogi do góry. W czasie lotu zrobienie takiego obrotu nie jest oczywiste, bo to wymaga jakiejś zwięzłej geometrii, a mucha tego nie potrafi zrobić. No to jak ona ląduje na suficie?
Śląskie for You. Sobota, godzina 17:30.
Sfinansowano ze środków budżetu województwa śląskiego.
Wiosna z TVP3 Lublin. Odwiedzimy Pałac Sanguszków w Lubartowie i Pałac Zamoyskich w Kozłówce. To jedne z najlepiej zachowanych rezydencji magnackich w Polsce. Do zobaczenia dziś od 13:05 w TVP3.